My mówimy o Lidze Konferencji, a my chcemy grać w Lidze Europy.
Ja wiem.
My chcemy grać w Lidze Mistrzów,
Ja wszedłem sobie...
Tfu, w Lidze Mistrzów.
wiesz, my chcemy grać w
Jak ty
Nie
Lidze Mistrzów.
chcesz grać w Lidze Mistrzów?
chcemy. Gdzie ty chcesz grać?
No
Ja chcę.
Kiedy widziałeś polski klub, który chciałby grać w Lidze Mistrzów?
idź do prezesa Lecha Poznań, idź do prezesa Lecha Poznań i do kibiców.
No, no to
Tak.
Idź do prezesa Legii.
wiesz, jak Lech Poznań się przygotował w tym sezonie do Ligi Mistrzów? Tak, że jakby spadł do Ligi Europy, to był 4 klasy gorszy od Genku.
Dlatego mówię.
Nie był w stanie nawiązać walki.
Okej.
Nie ma w ogóle pomysłu na grę w Lidze Mistrzów polskich klubów.
No ale nie, a myślisz, że nie
Ja się
Dla polskich klubów
chcą?
zgadzam, ale są ambicje. Są
Myślisz,
nie ma żadnych
ambicje.
że nie chcą?
ambicji.
Są w gabinetach, są, uwierz, że są ambicje.
Żadnych ambicji nie ma. Żadnych ambicji nie ma. Jest tylko doczłapanie się do pucharu konferencji i ściubanie tam punktów.
I pieniędzy.
I to jest szczyt ambicji polskich klubów i nikt mi nie powie, że jest inaczej, bo jeżeli byłoby inaczej, to drużyna by przyszła przygotowana, chociażby byłaby stworzona drużyna, która mogłaby nawiązać jakąkolwiek walkę. Genk był 5 klas lepszy.
Ale wiesz, liczymy te punkty w europejskich
Lech został rozjechany przez Genk w eliminacjach Ligi Europy.
i przegrał na Gibraltarze. Ja się zgadzam z tobą w 100%, że sportowo nie jesteśmy absolutnie na to przygotowani, ale ambicje mamy i w...
Nie ma w ogóle czegoś takiego. Nie jesteśmy w ogóle gotowi na to, nie ma w ogóle... Jakie ambicje? W życiu nie widziałem, żeby polski klub miał... Wiesz, kiedy ostatni raz ja widziałem polski klub, który miał ambicje i myślał naprawdę o Lidze Mistrzów? Raków, który... Nie, no Raków, który był o jednego gola w Pradze od Ligi Mistrzów. No.
Okej, tak.
To był ostatni polski klub, który był gotowy na to, żeby podjąć walkę o Ligę Mistrzów.